No i siema siema, witam was na moim kanale. Dzisiaj pogramy sobie w grę Astro Colony, która jeszcze oficjalnie nie wyszła na Steamie, w sensie nie da się jej chwilowo kupić, ale dostałem możliwość zagrania sobie prewersji, czy tam prebety po prostu, więc dzisiaj przetestujemy sobie tą gierkę. No i jeśli będziecie chcieli, to też możemy tam parę kolejnych gameplay z tej gry zrobić. Także ja dziękuję twórcom gry, że dali mi tutaj taką możliwość. Przypominam jeszcze tak szybko o zostawieniu łapeczki w górę oraz też subika na kanale. Zapraszam was również na naszego Discorda, do którego linka znajdziecie w opisie. No i was też zapraszam na mojego TikToka, do którego linka też znajdziecie w opisie. No jesteśmy już w grze, gra chwilowo jest po angielsku, dlatego tutaj będę wszystko tłumaczył wam. I tutaj powiedziane jest tak: witam kolonizatorze, jestem robotem i zostałem zaprogramowany do udzielenia tobie porad, coś takiego. Podążaj za moimi radami, no i stwórz swoją własną astrokolonię. Tutaj jak widzicie mam pokazane, że normalnie wsadem, no wiadomo, mogę sterować sobie i spacją skakać, ale też pod X-em mam jetpacka, którego mogę użyć i mogę kontrolować wysokość za pomocą space, yy, w sensie spacji oraz alta. Zaraz zobaczymy to. Dobra, faktycznie da się obniżać. A, dobra, jak X-a kliknę, to ja sobie tak mogę latać na jednej wysokości. Dobra, okej, ogarniam to, lecimy dalej. Do rozwijania swojej stacji będziesz y, potrzebował zbierać różne resources, to nie wiem jak to przetłumaczyć, zasoby, coś takiego. Rozejrzyj się wokół i znajdź y, latające asteroidy. Y, musisz ekstrakt to chyba wydobyć z tego co wiem, y, żelazo oraz miedź chyba. Y, no i dobra, czyli w takim razie musimy po prostu rozwalać te planety, w sensie nie planety, tylko te asteroidy. Dobra, rudę żelaza zdobyłem, ale ja mogę ją rozwalić do końca, mogę ją rozwalić do końca, dobra, okej. Widzę, że teraz rudę węgla mamy i jakąś podstawową naukę, nie wiem o co chodzi, pewnie będziemy mogli tutaj w grze rozwijać się za pomocą jakichś punktów. O dobra, poprzyciskałem jakieś przyciski, widzę, że tutaj mogę podblokowywać sobie różne funkcje, ale do tego chyba zaraz przejdziemy, mam nadzieję. E, dobra, o, pod V się zmienia na kilof, dobra, to jest ważna rzecz. Dobra, rozwalamy kolejną asteroidę, to jest ruda żelaza, widzę, i ruda węgla. Czyli z jednej jakby asteroidy mogę też, widzę, różne rzeczy zdobywać, także spoko. Jeszcze muszę miedź zdobyć, bo tam mam w lewym górnym rogu jakby pokazane questy, które muszę po prostu zrobić. Dobra, miedź zdobyta jedna, o i druga też. I generalnie ja zawsze w takich grach jestem takim trochę grinderowcem, w sensie wolę, żeby miał więcej zasobów i trochę więcej posiedział nad tym, niż tak, e, żebym, wiecie, cały czas musiał zbierać. Dobra, co tutaj jest powiedziane? E, teraz jest czas na, jakby nie wiem jak to przetłumaczyć, ale po prostu, żeby stworzyć nowe materiały z tych, coś takiego, e, które są bardziej, nie wiem, użyteczne, nie wiem w sumie co to znaczy. Otwórz swój e, interior i stwórz recepty, jakoś tak. Dobra, czyli ja co tutaj mogę robić? E, receptury, żelazo mogę przytopić, jak to, na czym to polega?
Aha, dobra, automatycznie tutaj mogę zrobić, żeby coś mi się robiło, bo jak widzicie, jest tutaj taki znak. Żelazny pręt, do tego jest potrzebne żelazo i podręczna sztaba miedzi. Dobra, to niech mi to się robi. A, i widzę, dobra, automatycznie mi to ten się produkuje, dobra. Tutaj robot kolejną jakąś rzecz mówi. Teraz jest... Teraz potrzebujesz oddechu, oddychania, coś takiego. Musisz... Może zanotowałeś, w sensie może zauważyłeś już swój oksygen level, czyli poziom oksygen to jest tlen, coś na zasadzie takiego, który się kończy. Nie wiem, czy tutaj dobrze to tłumaczę. Kiedy ten pasek będzie wynosił zero, twoje ciało się zarazi i umrzesz. Bardzo ważne jest, żeby przeładowywać, w sensie tak wiecie, uzupełniać, o, uzupełniać poziom oksygenu tak często, jak to jest możliwe. Użyj lodu w środku oksygenowego generatoru, żeby, i to jest najszybsza droga, żeby po prostu to uzupełnić. Dobra, czyli co ja muszę zrobić teraz? Muszę chyba znowu kliknąć K, tak, K i muszę poszukać tego oksygonu. To jest reaktor węglowy, generator tlenu, to jest chyba to. Tylko teraz jest problem, jak ja mam to wyprodukować. Dobra, sztabkę miedzi ja chyba mam, jak to się robi? Aha, dobra, w technologii musiałem to odblokować. Dobra, i chyba teraz mi się to pojawi pod K, tak, dobrze pamiętam. Generator tlenu. O, dobra, tak, kurde, trochę tak trudna ta gra teraz, jak widzę, póki się jej nie ogarnia, nie? Dobra, postawiłem sobie już ten y, generator i co teraz ja muszę zrobić? A, znowu tutaj mówi. E, teraz możesz użyć twoich, e, nie wiem co to device, e, żeby przeładować e, twój oddech. Użyj... Potrzebujesz lodu, którego dużo znajdziesz w asteroidach latających obok. Dobra, czyli trzeba poszukać... O, tutaj jest coś takiego białego. Chyba to jest lód, tak mi się wydaje, nie wiem, zobaczymy. Tak, kostka lodu, dobra. I muszę dwie je zdobyć. To znowu trochę więcej nagrinduję, żeby później się nie musieć z tym bawić. Żeby tak szukać cały czas. Pośpiesz się, dobra, czyli przeładować po prostu trzeba. I teraz tak, jak to się robi? Użyj odnów tlenu? Czy to coś mi dało? A faktycznie dało, zobaczcie w lewym dolnym rogu. Dobra, czyli y, tak trzeba to robić. Dobra, to ja może tutaj przerzucę ten, e, jak to się nazywa? No ten y, kostkę lodu po prostu, żeby było. I też trochę więcej nagrinduję teraz, żeby nie musieć co pięć minut patrzeć po prostu na tlen. Jeszcze trzeba zobaczyć, jak w tej grze ten tlen znika, żeby po prostu nam się zaraz nie skończył. Dobra, lecimy dalej. Elektryczność to jest serce twoich device, nie wiem, narzędzi czy coś takiego. One pracują tak długo, jak dostarczana jest do nich elektryczność za pomocą kabli. Jeśli nie produkujesz albo nie konsumujesz?
A jeśli po prostu nie będzie jakby, no, połączenia, czy tam po prostu nie będzie prądu, to będzie taki symbol, piorun taki. Zbuduj swój carbon reaktor, czyli taki, no reaktor to jest reaktor, karbon to jest węgiel. To jest najłatwiejsza droga do zużycia węgla, żeby produkować, no, elektryczność. Dobra, czyli muszę teraz sobie odblokować w technologii, bo zobaczcie, że ta technologia jest tutaj rozbudowana i ona się, no, dosyć długa jest, choć na pewno moim zdaniem, tak mi się wydaje, w sensie, że będzie po prostu jeszcze bardziej rozbudowywana. Wodór jakiś tu jest, dobra, elektryczność, to już zaznaczyłem sobie elektryczność i chwilowo niech to będzie. I teraz tak, co ja muszę tutaj robić? A, muszę zbudować to pod dwójką, widzę, mam. I to jest reaktor węglowy. I teraz to tak trzeba logicznie postawić, bo tak, tutaj widzę jest połączenie z kablem. Nie, tutaj jest połączenie chyba z kablem. W sumie nie wiem, dobra, no to tak, tutaj gdzieś postawię. A, nie mogę go postawić, bo potrzebuję czego? Węgla? Nie wiem, czy dobrze widzę. Generalnie dużo czasu się tutaj trochę poświęca na zbieranie tego wokół tej, no, platformy, także mam nadzieję, że będzie można jakąś odblokować taką, jak w Rafcie na przykład jest taką opcję, żeby automatycznie samo to nam ta baza zbierała jakby te wszystkie zasoby, bo jak tak będzie trzeba latać, no to trochę to będzie zajmowało jednak. Dobra, musiałem tam zdobyć, widziałem węg... O, i od razu kostkę lodu zdoby... No, mam przy sobie teraz, także dobrze, ale musiałem zdobyć rudę węgla, ponieważ jej potrzebuję jeszcze do zrobienia tego reaktora na węglowego, nie? Dobra, to mam nadzieję, że teraz tutaj... O, wystarczy nam. E, dobra, i teraz, y, kurde, nie wiem trochę, w którą stronę tutaj zrobić, no ale dobra, stawiam byle jak chwilowo. Bo nie wiem, jak te kable, z której strony one będą musiały y, iść. Dobra, i co teraz mam zrobić? Aktywuj swój reaktor, y, klikając E i wsadź do środka węgiel, e, używając no tam menu. Dobra, to w takim razie to robimy. dwadzieścia dwa węgle, dwadzieścia jeden już teraz. E, no i dobra, mamy. I muszę skraftować. Potrzebuję, no i potrzebuję teraz kabli, muszę je skraftować. Dobra, to teraz tak, jak się je kraftuje? Znowu tutaj muszę jakoś, nie, nie muszę ich odblokowywać. Może będę mógł jakoś za pomocą tych rzeczy to zrobić. O, mogę, dobra, kable elektryczne, tylko do nich czegoś potrzebuję, przewodu miedzianego. E, dobra, a ja mogę zrobić, żeby mi się to robiło automatycznie, zaraz zrobimy to. Mm, nie, nie mogę, czemu nie mogę? A, bo do niego potrzebuję więcej e, sztabek miedzi. Nie mam zablokowane to, a jak to mam odblokować teraz? Ręczna produkcja drutu jednak musiałem zrobić, dobra. E, to teraz sobie chyba odblokowałem i teraz dopiero będę z tego, co rozumiem, mógł, tylko nie, jeszcze potrzebuję e, tej miedzi, nie? E, czyli muszę po prostu zacząć ją craftować. O, i teraz mogę, dobra, to niech mi się chwilowo robi ten poręczny przewód miedziany, niech mi się, e, no, po prostu robi, a ja idę pozbierać sobie teraz miedzi, tylko gdzie ta miedź będzie? Tutaj co to jest?
To jest ruda żelaza, dobra, to chwilowo jej nie potrzebuję. Miedź jest taka bardziej ruda, co tam, o, tutaj jedzie, dobra. W sensie jedzie, leci po prostu. Znowu, pozbieram jej trochę więcej, żebym miał na później, żeby tutaj nie musieć. I kostka lodu też jest ważna, bo widzę, że już prawie połowa tego oksygenu mi uleciała. Dobra, to tak, wsadzę teraz sobie trochę tutaj lodu do środka, żeby już go mieć i stworzę te kable. Czy już, a nie, już mogę jakby je robić. I teraz skąd ja muszę te kable połączyć? Stąd? Chyba stąd, tylko teraz... A pytanie dokąd? Chyba dotąd z tego co widzę, dobra. O tak zrobimy. Jeszcze tutaj połączyć trzeba i chyba będzie już ok. Zaraz zobaczymy, czy pójdzie elektryczność, czy, czy nie pójdzie. No świecą się te kable. Fajnie wyglądają, szczerze. E, dobra, jeśli chodzi o tą rzecz, no to widzę, że jest węgiel. A, muszę tutaj kliknąć, czy nie? Co ja muszę tutaj zrobić? Nie, no w sumie nic nie muszę robić, bo to chyba automatycznie z tego co widzę leci. E, dobra, to ja się może nad tym tlenem skupię, żeby sobie go trochę doładować. E, tylko jak to się teraz robiło? Tak? A nie, tak się robiło, dobra. Dobra, odblokowałem jeszcze wodę, w sumie nie wiem, bo chwilowo... O, robocik mi coś mówi, dobra, to wracamy tutaj. Yy, odblokowałeś przed chwilą technologię wody, ju, ty możesz zacząć teraz zbierać wodę. Zbuduj yy, łamacz lodu, aby przetwarzać lód. Yy, dobra, to w takim razie yy, co musimy robić? A, musimy to zbudować, tylko teraz jak to się robi? Lodołamacz i teraz czego on wymaga? On wymaga sztabek miedzi, czyli no, znowu trzeba miedzi dużo znaleźć. E, dobra, postawiłem ten lodołamacz i tutaj pewnie do środka mogę dawać lodu. Dobra, to dam tutaj mu jedenaście lodu do środka i jeszcze zbuduję kable, bo tutaj też na pewno kable będą potrzebne, to od razu je tutaj no, zbuduję, żeby później nie musieć tego robić. Magazynuj wodę w takich no, zbiornikach wody i pamiętaj, żeby połączyć je kablami na wodę. W sensie tymi rurami, o tak. Dobra, czyli muszę tutaj zbudować po prostu ten zbiornik na wodę. Dobra, mogę go zbudować. Pod szóstką go mam. To uznajmy, że może zbuduję tak, żeby on był blisko. Tutaj mam połączenie z wodą, to zrobię coś takiego. A nie, więcej robić nie mogę. Dobra, to chwilowo niech tak będzie. I muszę jeszcze stworzyć kable na wodę. Tylko ja widziałem, że tam muszę o tak tutaj zrobić. Transportowanie wody. No i dobra, chwilowo więcej tam y, robić rzeczy nie będę. Ej, zobaczcie, że tutaj jest jakieś łapanie asteroid i wytapianie. Nie wiem, o co chodzi, zaraz to y, sprawdzimy. Dobra, y, to tak, rurę wody. Nie muszę odblokowywać, bo już ją mam. Dobra, czyli y, teraz połączyć trzeba.
Kurde, źle zrobiłem. Mogę to przenieść jakoś, czy coś? Chyba nie mogę. Dobra, to niech tak będzie po prostu. I teraz będzie się ta woda magazynowała? Będzie. Tylko jeszcze chciałbym wiedzieć, do czego mi ta woda będzie potrzebna tutaj. Pewnie będę mógł za pomocą jej coś zbudować, ale w sumie nie wiem. O i teraz akurat tekst po polsku jest, dobra. W każdym razie, no woda się magazynuje. Prąd z tego co widzę też jest, bo nie mam nigdzie ikonki, że tego, tej wody nie ma, w sensie tej energii nie mam. Dobra, lód tu jeszcze przytopię mu. I teraz tak, czy węgla tutaj wystarczy? Jest osiemnaście węgla, to powinno być ok. Co jeszcze tam mogę zrobić? Jeszcze jakąś jedną rzecz zrobimy i myślę, że potem będziemy mogli, no po prostu skończymy odcinek, nie? Jeśli będziecie chcieli więcej odcinków, to mogę je robić oczywiście. Tak, urządzenie, które ręcznie łapiesz asteroidę, przetwarza je i wydobywa rudę. O, myślę, że to będzie na pewno bardzo szybki sposób na zdobywanie tego wszystkiego. Destrukcja. Zniszcz niechciane urządzenia i zbieraj surowce wtórne, które mogą być później przetwarzane w maszynie do recyklingu. Mm, dobra, to myślę, że łapanie asteroid będzie teraz tak najszybszą opcją, żeby tutaj ich trochę nagromadzić. No i tak, piątką je, ją buduję, piątką ją buduję, czyli muszę zgromadzić teraz, widzę sztabki, sztabki czego? Sztabki chyba żelaza, czyli po prostu żelazo dużo potrzebuję. Jeszcze tutaj sprawdzę, czy nie mam automatycznego drutu robienia. Nie, nie mam, dobra, czyli automatycznie będzie mi się tylko na sztabkę przerabiało. E, dobra, coś robocik mówi, czy nie? Nie, chyba nic nie mówi. E, no to idę zbierać e, te żelazo, tutaj chyba jest. To żelazo czy nie żelazo? Zaraz zobaczymy. Tak, ruda żelaza i sześć tutaj widzę. Fajnie, że też w prawym rogu tutaj w tej informacji, co widzicie, pokazują się dokładne statystyki, co dana ta asteroida posiada, nie? Bo tam przed chwilą złapałem jakąś asteroidę ze złotem i z węglem, nie? Także spoko, bo zobaczcie, mogę z takiej odległości zobaczyć, co dana posiada, nie? Dobra, muszę jeszcze jakąś zlokalizować z żelazem, żeby tego trochę więcej było. Tu jest sama miedź, tu jest węgiel. Tutaj jest pięć żelaza, dobra, to idę ją zniszczyć. Ty, w ogóle zobaczyłem jeszcze, że jest jakaś mapa w tej grze i zobaczcie, że tutaj są różne jakieś takie o rzeczy pokazane. Co to jest? Malajnajzen. Nie wiem, o co chodzi. I zobaczcie, ile tu jest w ogóle złóż jakiegoś na przykład węgla, osiem i pół tysiąca. Miedzi, złota, żelaza. Jeszcze są takie coś jak złoża uranu, aluminium i tytanu. Więc zobaczcie, że tutaj chyba będziemy mieli dostępne więcej tych y, planet albo czegoś takiego. Dobra, wracam tutaj, gdzie byłem i zbuduję ten y, łapacz tego, nie? To go postawię gdzieś tak z boku, bo on, żeby nie przeszkadzał po prostu. Y, I teraz tak, jak, jak to się robi? Ja mam usiąść tam do środka, czy, czy jak to działa? Y, F? O, dobra, pod F-em to robię. I teraz tak, na przykład co to jest? To jest jakiś węgiel chyba.
I co, ja dostanę automatycznie do ekwipunku go? Ty, chyba tak, zaraz zobaczę. Mam teraz, zobaczcie, powiedzmy, nie wiem, jedno żelazo, nie? Nie, miedź to będzie teraz. Mam jedną miedź. I teraz zobaczymy, czy będziemy mieli ich więcej, czy to tak działa, że po prostu automatycznie to się nam robi. A teraz zobaczcie, że to już tak nie poszło, nie wiem czemu. Teraz muszę chyba ją rozwalić po prostu. Ty, nie wiem, jak to działa. Dobra, wyjdę na razie z niej. Mogę wyjść czy nie? Czy coś się zacięło? A, Q się wychodzi, dobra, bo coś on mi tutaj mówił. Będą e, twoje te asteroidy przerabiane, jeśli dostarczysz im e, elektryczności. A, i dlatego to się nie dzieje. Dobra, to zrobię tutaj, dostarczę elektryczność, tylko na razie niech idzie przez środek. I tutaj jakoś tak połączymy. A już nie mogę, muszę jeszcze dwa kable, widzę, zbudować. E, mam w ogóle ekwip- w sensie miejsce na to? Nie, muszę jeszcze więcej miedzi nałapać. Dobra, to idziemy miedź nałapać. Gdzie tutaj miedź może być? Tutaj jest chyba, tak. Tylko fajnie, jakby ona nie uciekała, bo tak mi się wydaje, że trochę ucieka ode mnie. Dobra, to niszczymy ją. siedem widzę tutaj miedzi będzie, więc powinna wystarczyć z tej y, asteroidy. W ogóle teraz widzę, że w lewym górnym rogu mam pokazaną ilość jakby rzeczy w ekwipunku, więc o tyle dobrze, że wiecie, nie muszę wchodzić do menu, nie zauważyłem tego wcześniej. Dobra, jeszcze tą planetę tutaj rozwalę. Dobra, teraz mogę tutaj, widzę, zbudować i dobra, działa. E, I co, teraz to będę mógł przyciągać te planety i automatycznie do ekwipunku je zbierać. Zablokuję tutaj, żeby tylko mi się tych kabli nie robiło. I chwilowo nie mam żadnej, e, żadnej sztabki e, miedzi. Zaraz zobaczymy, czy będziemy mieli. No, przyciągaj, przyciągaj. Nie, no zobaczcie, coś tutaj nie ten. Q zostawić, żeby to... I co, ja teraz mogę dopiero to niszczyć? Ja myślałem, że to będzie coś takiego, że automatycznie to będzie jakby, wiecie, yy, nie wiem jak to powiedzieć. W sensie no przerabiało po prostu, tak, a to muszę chyba dalej ręcznie to robić, nie wiem. Choć wcześniej mi się wydawało, że rozwaliła się ta wcześniejsza asteroida, więc może tylko miedź tak nie działa, zaraz zobaczymy. jedenaście węgla mam, jeszcze raz spróbuję, bo tak nie jestem pewny tutaj, co to tutaj leci. Yy, no węgla innego tutaj nie ma. No to jest żelazo akurat. No i to żelazo tak samo działa. To co to jest? To nie wiem co to jest. Nie, to dziwne by było, jakby tylko węgiel tak działał. Lód. Nie no, lodu zobaczcie, też więcej nie mam.
Więc to ja po prostu chyba mogę tak przybliżyć jakby do siebie to i po prostu e, później to łapać. Tak mi się wydaje, że to na tym polega. Dobra, to jeszcze to tylko tutaj wezmę. I zobaczymy, co tam jeszcze możemy w grze odblokować i będziemy na tym kończyli odcinek. Generalnie linka do tej gry znajdziecie w opisie oczywiście, bo chwilowo możecie tam dodać ją do listy życzeń chyba, tak mi się wydaje, i na pewno zaobserwować tą grę na Steamie, także jeśli ktoś chce, to, to polecam do tego. Chwilowo nie jest tam podana z tego co wiem cena tej gry, więc tutaj wam też nie powiem, ile ona kosztuje. E, urządzenie do przekształcania rud w sztaby. Nie wiem, w sensie po co mi to, jak automatycznie i tak, zobaczcie, sztaby mi się robią. Nie wiem, dobra, odrzut, co tutaj robi? Przytrzymaj shift, aby uruchomić postać we wskazanym kierunku. O, już odblokowałem, to zaraz zobaczymy, czy to zadziała. E, to już czytaliśmy, produkcja ręcznych płyt. E, do czego to mi będzie służyło? Podręczna żelazna płyta, to ja będę mógł rozbudowywać to? Chyba tak, bo zobaczcie, że tutaj jest takie miejsce, nie wiem w sumie. E, dobra, e, jeszcze zobaczę tak, pod shiftem zobaczcie, że mam teraz takiego speeda. E, dobra, słuchajcie, no będziemy kończyli odcinek. Jeśli chcecie jakieś kolejne odcinki z tej gierki, ewentualnie live'a, no to możecie pisać. E, spoko gra, naprawdę taka dosyć przyjemna. Może ta muzyczka, muzyczka w tle słyszę, że jest taka trochę jednolita, także tutaj to bym jedynie zmienił. A tak to gra spoko, nie? Jeszcze przetłumaczę się oczywiście na polski, żeby tutaj łatwiej było. No i na pewno będzie to gra fajna, tak mi się wydaje. E, dobra, wrzucę jeszcze tutaj, żeby nie zapomnieć, a lodu nie mam, dobra, czyli jak będę następny odcinek robił, to muszę tutaj lodu wrzucić. E, wrzucę jeszcze tutaj trochę węgla, bo jest też mało. Także dziękuję za obejrzenie odcinka do końca. Przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, jeśli odcinek wam się spodobał, oraz też do, o zostawieniu subika na kanale. Zapraszam was również na naszego Discorda, do którego linka macie w opisie. No i tak samo linka macie w opisie też do TikToka, na którego was zapraszam. Dziękuję też za możliwość przetestowania gry w prebecie. Czy nie wiem, jak to się mówi, no po prostu przed jeszcze tą oficjalną jakby betą, no wiecie, o co chodzi. W każdym razie dzięki za obejrzenie jeszcze raz do końca, do następnego, siema, no i cześć!